Hej, hej, witajcie w nowym vlogu. Przychodzę do Was dzisiaj chyba na krótko i nie planuję dzisiaj dużo nagrywać, ale stwierdziłam, że rozpocznę tego vloga, dlatego że chciałam Wam pokazać bardzo śmieszną rzecz. E, a mianowicie, zaraz to zobaczycie, jak wygląda moja sypialnia i mój em, salon, jeśli chodzi o zabawki psa. Mówi się, że dzieci mają dużo zabawek i w domu jest jedno wielkie pobojowisko i to jest jak najbardziej prawda. Ale uwierzcie mi, jak macie psa, który uwielbia się bawić zabawkami, to macie podobny efekt. Witam się z Wami dzisiaj, jak widzicie, totalnie w złej kolorystyce dla mnie. Mam sweter, który jest tragiczny. Z tyłu mam, przepraszam, niepościelone łóżko, więc się może obrócę na trochę ładniejszy kadr. No dobra, szary nie jest moim kolorem, ale po prostu ten sweter jest tak milusi i tak go lubię, jak go kiedyś dostałam, że no czasami po domu zdarza mi się też chodzić w kolorach, które totalnie na mnie nie pasują. Włosy świeżo wymyte, cera dochodzi na szczęście po ostatniej akcji już do siebie. Eee, no tamta akcja, powiem Wam, że da w mojej cerze popalić, bo to poparzenie, gdy już zeszły te pęcherzyki i wszystko się wyrównało, że tak powiem, i już nie była taka mocno przesuszona, to jednak bardzo szybko ją bardzo mocno wysypało. I niestety też wysypał mnie najprawdopodobniej ten produkt, który dla Was testowałam i też już jest na moim kanale. No i teraz okej, mam nałożony makijaż, więc tego tak nie widać, ale mm, jakbym pokazała się Wam bez makijażu, to jest źle i znowu muszę teraz chwilę przystopować, chwilę mm, przystopuję z testami różnych podkładów i produktów do twarzy, bo muszę tą skórę doprowadzić do użyteczności, żeby też te testy były jakieś miarodajne, a nie, że po prostu wiecie, na byle jaką skórę położę podkład, potem się dziwię, że on brzydko wygląda. Każdy podkład będzie brzydko wyglądał. Dzisiaj jedziemy do sklepu na spożywcze zakupy, potem czeka nas <clears throat> taki w sumie dzień, w którym mamy dużo rzeczy do roboty nudnych i w sumie może potem chwilę spędzimy razem. <clears throat> Jakaś chrypka mnie bierze. Jest piękna pogoda i tak się zastanawiam, czy wyjść na spacer dłuższy z psem, chociaż ona akurat jest taka, że się nie kwapi do, do takiej pogody i chodzenia na długie spacery, bo jej em, zimno, ale ona jest w ogóle taka le-, leniuszek taki. <clears throat> No, będę teraz chrypieć. Ona jest w ogóle taki leniuszek, że nie bardzo lubi długie spacery, no chyba że jest bardzo ciepło, lato i mm, to wtedy w miarę, ale też odpowiada jej wyjście dookoła bloku. Nagrałam też em, i nie dodałam do poprzedniego vloga, em, jak robię ciasto i dodam Wam w tym vlogu ten fragment, bo po pierwsze jest mega śmieszny, a po drugie e, fajne to ciasto wyszło i w opisie tego filmu podrzucę Wam przepis, bo jest mega szybkie i mega smaczne, więc e, może kogoś zainspiruje do szybkiego gotowania w domu. Jedna zabawka.
Druga zabawka. Trzecia, czwarta zabawka. Piąta, szósta. I tada! Siódma, ósma i dziewiąta. I nie ma to tamto. Wszystkimi się bawię, nie? Wszystkimi. Więc proszę mi to zostawić. No daj, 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 daj. Daj, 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 daj. Abi? A ciastek? O! A małpa? A misiek? A ten misiek? Sama słodycz. A ciastek? A jajko? Nie? To już nie? Dzisiaj nie. Dzisiaj tamtym. Dobrze. Kto tak ładnie gra? Nie grasz już. Czy grasz? Abi? Nie za dużo. A nie, jednak to też. Jajo też może dzisiaj być. Abi, zabawki ci spadają. A to? Tak. Jakby ktoś pytał, to chyba zabawek mamy wystarczającą ilość. Czy za mało nadal? Abi, za mało? Powiedz, cały czas za mało. I żeby nie było, ona naprawdę się wszystkimi bawi. Tak? Bawisz się wszystkimi, Abi? Bawisz się wszystkimi? No pokaż, jak się ładnie bawisz. Pokazałam wam ilość zabawek w salonie, to teraz wam jeszcze pokażę w sypialni. Tam kolejne dwie i tu. To jest, słuchajcie, całe pudełko naszego psa. Ona ma tu chyba wszystkie zabawki, które kiedykolwiek dostała. I muszę wam przyznać, że ona się nauczyła bardzo fajnie, że wybiera sobie z tego pudełka zabawki, nosi i później no, my odkładamy. Tego jej nigdy nie nauczyliśmy <laughs> niestety. Fajnie by było, gdyby je jeszcze odkładała. Natomiast tego nie robi. My odkładamy i za jakiś czas przychodzi po jakieś inne, kolejne i znowu sobie je wyciąga tam i tak w kółko. Bawi się, słuchajcie, wszystkimi. Ja nie wiem, na czym to polega, ale zawsze jej mało. Zawsze jak zobaczę jakąkolwiek maskotkę w domu, to jest jej maskotka. O, tam też jakaś pod łóżkiem, słuchajcie.
Leży jej. Zawsze każda w domu maskotka jest od razu psią maskotką. To ona zgubiła to, to jest jej i koniec. No a że jest księżniczką rodziców i wszelkie możliwe y, zabawki, jak gdzieś widzimy coś fajnego, to potrafimy jej kupować, szczególnie że to jest sama radość jej kupowanie takich rzeczy, bo ona naprawdę ich używa. Nie tak jak niektóre pieski. Tu tak a propos jej legowisko, które troszkę jest zmierzwione, ale to jej ulubiona poducha, na której zawsze śpi przy łóżku naszym. Odkąd tą poduchę dostała, to jest tak szczęśliwa, że nawet do mnie do łóżka nie przychodzi, co jest bardzo dziwne. Czy wy to widzicie, co się dzieje dzisiaj za oknem? Mieliśmy iść na spacer dłuższy, ale ja nie wiem, czy ja chcę w sumie w taką pogodę. Tu w ogóle jakieś ładne bałwany dzieci ulepiły. Pada, pada. O, tu też jest. W sumie nie widziałam nawet. Tu mamy kolejnego. I słuchajcie, tu też jest. W ogóle z przodu bloku były przepiękne dwa takie wielkie bałwany, ale wczoraj chciałam zrobić zdjęcie albo nagrać wam na vloga, ale jak już wracałam ze sklepu, to ktoś, nie wiem kto, ale tym dzieciom, czy one same, czy jakieś inne dzieci, rozwaliły tego, te dwa bałwany, właściwie całą rodzinkę, no chyba jeszcze był trzeci mały i nie dało rady. Zobaczymy, może dzisiaj ulepią kolejne, bo były tak gigantyczne, że to były chyba jedne z największych bałwanów, jakie ja widziałam w życiu. No poza takimi czasami ludzkimi bałwanami, ale mówimy o bałwanach ze śniegu.
Próbuję dzisiaj nowy przepis. Piekę ciasto, którego jeszcze nigdy nie piekłam. Taką zeberkę. Zeberki ogólnie piekłam, ale nigdy z takiego przepisu. I słuchajcie, ten przepis jest chyba najszybszym przepisem na zebrę, jakiego kiedykolwiek widziałam i jaki kiedykolwiek próbowałam. Więc jeżeli wyjdzie smaczna, to Wam podam koniecznie, bo no, robi się to ciasto w mniej niż pięć minut. Bez żadnego miksera, bez żadnego tak naprawdę dużego brudzenia. Jedyne co, no to tak jak zawsze dwie miseczki. W jednej robimy całą masę, później dodajemy do połowy kakao, no i robimy wzorek, więc jeżeli będzie fajna... O, pomocnica. No tu coś mi kapnęło, więc się nie przejmujcie. O kurczę, chyba czas uciekł, <laughs> ale piękne ujęcie. Więc tak wygląda gotowanie w moim domu. Chyba wszyscy coś oczekują. No niestety ciasta nie dostaniecie, moi drodzy, więc wybaczcie. Więc jeżeli będzie fajne to ciasto, to Wam na pewno podam przepis, bo tak naprawdę potrzebujecie tylko jajek, mleka, cukru, kakao, oleju I mąki. Więc mega szybkie, mega mało do niego potrzeba. No i tak na pierwszy rzut oka wydaje się, prezentuje się i wydaje się być smakowite. Zobaczymy, czy będzie takie smakowite po upieczeniu i czy nic tu się dziwnego nie zadzieje. Abi, nie dostaniesz ciasta, ale jakieś ciasteczko zaraz mama dla psa wyciągnie. I dla kotów oczywiście, bo tu też były. I tutaj, o, jeden też urzęduje. A tak w ogóle, słuchajcie, też macie taki problem z tą wodą Oaza z Biedronki, dlatego że my kupiliśmy ostatnio kilka zgrzewek i nasz problem jest ogromny, a właściwie mój problem, gdy Kamila nie ma w domu, że ja nie jestem w stanie ich odkręcić. Nie wiem, czy poszła jakaś um, wada produkcji, jakiejś jednej serii, czy cokolwiek takiego. O, jeszcze trochę ciasta mam na dłoni. Czy cokolwiek takiego, ale po prostu one są tak zakręcone, że nie jestem w stanie ich otworzyć. Nie pokazuję się teraz, dlatego że mam na twarzy jeszcze, słuchajcie, podkład, który testuję specjalnie dla Was za piątkę, który się już pojawił w sobotę na moim kanale, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do obejrzenia. No a nie chcę tutaj Wam się pokazywać, no bo gdyby coś się wydarzyło, że jednak vlog by poszedł pierwszy, no to nie chcę już, żebyście widzieli, jak on pięknie wygląda. Krojenie kurczaka w naszym domu. Jak w obrazek są zapatrzone. Nic się nie liczy. Powiedz, o, może będzie ruch wykonany, może coś zrzuci. O, powiedz. Powiedz, no daj, daj, daj. Daj, daj, daj. Oj, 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 oj. Jeszcze dziewczyny. Pupcia i Pinki jeszcze. Zabrał jej. Pinki. Zabrała. Zostaw jeszcze dla Pupci zaraz kawałek. Coś wam pokażę, ale nie wiem, czy chcecie to widzieć. Zabawa z psem. I w sumie ćwiczenie na nogi stwierdziliśmy.
Zabawa z psem dla leniwych. Nasz pies jest szczęśliwy. Nic nie trzeba robić. Ale jak się jeszcze porusza nogą i poćwiczy, to jest u, Abi. I jaka szczęśliwa? Jaka szczęśliwa po zabawie? Szczęśliwa? Wygrałaś? No widziałam, wygrałaś, wygrałaś. Co to? Co to?
Hej, witajcie. Przychodzę do Was dzisiaj z pięknych ogródków działkowych, dlatego nie mam maseczki, bo jestem sama i nikogo, nikogo nie ma w okolicy. E, dzisiaj był dziwny dzień, bo okazało się, że byliśmy u weterynarza i okazało się, że Pinki będzie musiała mieć we wtorek najprawdopodobniej operację. No i to nie jest dobra wiadomość, no bo będziemy się trochę martwić o nią. Patrzę, czy, patrzę, czy Abi za mną idzie, czy, czy gdzieś się mi tutaj zapamiętała, ale ona raczej jest taka, że się trzyma przy nodze. Więc taką oto mam wiadomość, że dzisiaj niestety okazało się, że będzie miała ona operację. W tą stronę mi się łatwiej mówi, bo słońce mnie nie razi, a tam się tak dziwnie e, krzywiłam. Już Was nie zanudzam, pokażę Wam zaraz piękne krajobrazy. Abi! Poleciała do ojca. No a z Pinki to tak jak mówiłam, niestety operacja nas czeka we wtorek najprawdopodobniej. Martwi się jak diabli. E, bo jak się nie martwić. Abi! Abi, Abi! Abi, chodź do mnie! Abi! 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 Pies jest tak szczęśliwy w takim śniegu. Co prawda nie będziemy tu długo, bo myślę, że za jakieś piętnaście minut się będziemy zbierać, bo tak naprawdę to przyszliśmy przede wszystkim strzepać z działkowej szklarni śnieg, żeby się nic nie zawaliło. Ojej, cały pies w śniegu, cały w śniegu. Wracamy już, tak, bo zimno. Chodź.
Abi, Abi, wariacie! Tak jak mówiłam, wracamy, bo trochę zaczynają nam przymarzać nogi, pies zaczął zmarznąć, ale przynajmniej trochę miała zabawy. E, idziemy do ciepłego samochodu się ogrzewać, żeby i ona, i my nie zachorowali. No i taki oto dzień, tak jak mówiłam, z wieściami takimi średnimi. Może jeszcze odezwę się w drodze. Jesteśmy na stacji benzynowej. E, wracamy powoli do Lublina. Abi? Abi jest z tyłu, słuchajcie, przypięta specjalnymi pasami dla psów. Pamiętajcie, że jeżeli jeździcie ze swoimi czworonogami, to żeby, mm, szczególnie w jakieś dłuższe trasy, to żeby je zapinać i dbać o ich bezpieczeństwo, bo to bardzo ważne, żeby była bezpieczna. Eee, szczególnie, że takie szelki, czy yy, w ogóle te takie zestawy nie są wcale takie drogie. No a tak jak my zapinamy się pasami, tak i one powinny być zapięte, że w razie czego, już nawet nie mówię o jakimś bardzo ciężkim wypadku, ale nawet w razie jakiejś stłuczki, puknięcia, ostrzejszego hamowania, nie latać po tym samochodzie i nie zrobić sobie krzywdy. Na działce było pięknie i to trzeba przyznać, i ja choć nie przepadam za zimą, raczej jestem ciepłolubna, no to muszę przyznać, że było prześlicznie i przepięknie. Natomiast, oj, muszę jednak zasłonić, bo się nic nie widzę. Natomiast przemarzliśmy jak diabli, po prostu moje nogi, a krzyczą o pomstę do nieba. Zobaczcie, tak wygląda pies nasz, który zobaczył, że jego pan poszedł zapłacić na stację benzynową. Stado się rozdzieliło. Gdzie Abi? Wróci pan. Abuś. Tydzień się kończy, mamy niedzielę wieczór i też przyszłam powoli zakończyć tego vloga, ale zanim go zakończę, to chciałam Wam pokazać, co fajnego znalazłam w Kauflandzie za piętnaście złotych. Spójrzcie, jakie ładne kieliszki do martini i one są fajne, tylko zaraz muszę otworzyć je najpierw jedną ręką. One są bardzo fajne, dlatego że spójrzcie, tu każda, jakby każdy kieliszek ma inny kolor nóżki. Mamy taką ładną, błękitną, różową Granatową, czy tam niebieską, jak kto woli, i jeszcze jest zielona. Bardzo mi się spodobały, a że właśnie dzisiaj robimy sobie wieczór z filmem, winem, popcornem, chipsami. Akurat się przydadzą i na pewno je zaraz e, Wam pokażę już na stole w całej krasie. A tak poza tym to ten tydzień dość burzliwy, dość szalony, yy, ale kolejny będzie jeszcze gorszy, co na pewno zobaczycie, w sensie gorszy. Miejmy nadzieję, że lepszy, ale z większymi emocjami i przeżyciami, biorąc pod uwagę zabieg Pinki. Miałam Wam pokazać w całej okazałości te kieliszki, więc pokazuję, ale tylko dwa kolory. Chyba że mi, Kamil, podniesiesz mi te dwa jeszcze, żebym pokazała. E, a tutaj mamy właśnie róż i niebieski. Takie sobie na dzisiejszy wieczór wybraliśmy, ale jeszcze są zielony i błękitny. No bardzo ładne są i kosztowały tylko piętnaście złotych, więc jeżeli macie blisko Kaufland, no to możecie sobie dokupić, bo myślę, że warto. Poza kieliszkami mamy tutaj jakieś czekoladki z Lidla, słynne ciastka Mars z Deals, słodkie jakieś takie a la wino i dalej popcorn, popcorn serowy, nigdy nie jadłam, jestem ciekawa, jak smakuje, i chipsy. Do tego fajny jakiś film, jeszcze nie wymyśliliśmy jaki. Abi, nie dostaniesz chipsa. Abi. I jak widzicie, tak będziemy spędzać dzisiejszy wieczór. Jeszcze jakiś fajny film do pooglądania. Jak znacie jakieś fajne filmy, to piszcie w komentarzach, na pewno na kolejne e, takie wieczory się nam przydadzą. Poza tym dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Jeśli jesteście ciekawi, jak będzie wyglądała operacja Pinki i jak przebiegnie, to zapraszam Was już na kolejnego vloga. A dzisiaj się będę z Wami żegnać. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to wa- bardzo Was proszę o zostawienie subskrypcji i zalajkowanie tego filmu. Będzie mi bardzo miło. I tak oto ja, Abi, żegnamy się. Pa, pa!